Witam kochani, dzisiaj będą pieczarki pieczone w piekarniku z pysznym farszem, szpinakiem, grzybkami, czyli dwie pieczarki, twardym serkiem parmezanem, twarożkiem i czosnkiem, no i oczywiście sól i pieprz. Muszę teraz to podsmażyć, żeby nadziać te właśnie pieczarki.
Szpinak dzisiaj będzie,
Szpinak akurat miałam podgotowany i mrożony.
który bardzo lubię.
I nagrzewamy patelnię. Na patelnię dajemy troszkę oleju. I zaczynamy od pieczarek. Mam tutaj dwie takie nieduże pieczarki. I chwileczkę podsmażę i dodam czosnek. Kochani, dodaję troszeczkę masełka, tak łyżeczkę. I teraz wrzucę czosnek. Tak miałam tu chyba ze cztery ząbki. I podsmażamy przez chwilkę i dodajemy zaraz szpinak. No i kochani, wrzucamy nasz szpinak. I teraz zmniejszam płomień i dusimy parę minut. Za chwilę dodam sól i pieprz. I teraz delikatnie przyprawimy szpinak z grzybkami, solą i białym pieprzem. I to na razie wszystko. I jeszcze dusimy z dwie minutki. Teraz, kochani, wyłączamy i dajemy twarożek. Ja akurat mam domowy. Troszeczkę twarożku, żeby połączyć z tym szpinakiem, póki jeszcze jest właśnie gorący. To połączymy razem.
A przepis na twarożek, kochani, na naszym kanale na pewno znajdziecie.
Tak, zawsze robię sama, już nie kupujemy serków twarożków. Tylko wiejski serek kupuję. No może też trzeba się nauczyć, jak się ten wiejski serek robi.
No, też na pewno łatwo.
No, ale nie jest taki drogi, ale to nie chodzi o to, chodzi o to, że jest dużo zdrowiej, jak się samemu zrobi. I teraz dam jeszcze odrobinę twardego serka, a zostawię troszkę, żeby później posypać jeszcze na górze pieczarki.
A kochani, umiesz robić twardy ser?
Nie, jeszcze nigdy nie robiłam.
Eee, twardy ser to chyba trudna sztuka, to zajmuje chyba dużo czasu.
No, leżakowanie jakieś tam musi być, to się nie opłaca, kochanie, na taką ilość, jak nam potrzeba, to...
No nie, nam starym to już się na pewno nie opłaca.
Ale mało używamy w ogóle sera. No i kochani, wyłączamy i za chwilę będziemy nadziewać nasze pieczarki tym farszem.
Pięknym i pachnącym.
Mm. No i kochani, nasze pieczarki delikatnie skropimy oliwką.
Troszeczkę soli, nie za dużo, tak delikatnie, i ostrej papryki tym razem. Tak delikatnie damy sobie ostrej papryki. Będzie pikantnie.
Lubimy ostre rzeczy.
Tak jak lubimy, tak delikatnie, tak posypiemy papryką i nakładamy farsz.
Szpinak z serem białym.
O, za dużo tu może. A może dobrze.
Zmieści się, kochanie, może wystawać, wystarczy.
No ale tych grzybków jest, zobacz, jest dużo, wiesz, to tak, żeby mi się, tak żeby właśnie podzielić to wszystko.
No to nie za dużo, tak żeby wystarczyło.
Jak zostanie, to potem dodam.
I tak wszystkie te grzybki musimy napełnić tym pachnącym farszem.
Ponadziewamy tym farszem. No i farszu mi wystarczyło akurat, akuratnie. Teraz jeszcze posypię na górę właśnie tym twardym serkiem. Można później dać, jak już się będą podpiekały, ale ja od razu daję. Nie używamy żadnej mozzarelli, nic dzisiaj, tylko parmigiano reggiano.
Nasz ulubiony ser. Próbowaliśmy różne sery, ale ten najbardziej nam przypadł do gustu.
Tak. Piekarnik nagrzewamy na dwieście stopni, a jeszcze musimy przygotować sobie rybkę, bo do tego jeszcze będą fileciki z okonia i będziemy piekli na jednej blaszce. No, super. Rozsypałam wszystko. Kochani, moją blaszkę, na której będzie się piekło, wyłożyłam papierem, pergaminem, pryskamy olejem i układamy. Najpierw właśnie nasze grzybki.
Pieczarki ze szpinakiem.
Tak, takie nadzienie właśnie szpinakowo-grzybowe, serowe. O, w ten sposób. A tutaj, kochani, mamy naszego okonia. Tak, wypłukane.
Fileciki z okonia. Kochanie, pokaż drugą stronę. O, piękne, piękne.
O, skórka jest wyskrobana, obsuszone. Układam je i potem je właśnie przyprawię już na tej blaszce. Skórką do dołu.
Czyli będzie jedzenie jednoblaszkowe.
Jedno blaszko.
U was się mówi jednogarnkowe, a to będzie jednoblaszkowe.
Tak, poukładam i zaraz przyprawię.
Piękne fileciki z okonia.
Ja muszę tak poukładać, żeby mi się to zmieściło.
Mm. Pyszna rybka.
Ja to może jakoś tak ułożę, żeby mi się to wszystko, wiesz, zmieściło tutaj.
Zmieści, one mogą się dotykać, nie ma problemu.
Tak, tak, ja wiem, bo one się tak pokurczą potem.
One się pozwijają.
Może nie.
Te, o, ruloniki się zwiną, zobaczysz.
Myślisz?
Tak, oczywiście.
Nie powinny.
Zwiną się, zwiną.
Dobrze, porozkładane. To sobie już, już zabieram się.
Sól i pieprz, kochani. Nic więcej.
Tylko dajemy sól. Leci, leci.
Nie za dużo, bo one są tak cieniutkie.
A jeżeli lubicie na ostro, to sobie tego filecika zamoczycie w jakimś ostrym sosie.
Tak, można i tak. Nie dajemy nic więcej, prawda? Tylko skropimy jeszcze z góry.
No, trochę oleju, oliwki, co tam lubicie.
Co lubicie? Można posmarować masełkiem.
O, też można.
Też by fajnie było, ale my może sobie...
No ale, ale to już, kochani, by było na bogato.
Dobrze, nagrzewamy piec na dwieście stopni i wkładamy na dwadzieścia minut.
Te piękne fileciki z grzybkami. Kochani, posypujemy rybkę tymiankiem.
Tak, delikatnie tymiankiem, żeby nie było zapachu ryby, tak?
Dokładnie, jeżeli nie lubicie zapachu ryby, tymianek zagłusza właśnie ten zapach.
Hmm.
Ale nasza rybka pachnie ładnie, ja lubię ją w każdej postaci.
Ja nie za bardzo, dlatego posypujemy odrobiną tymianku, nie za dużo. Tak przed samym włożeniem już do pieca posypałam tymiankiem.
Mmm, i od razu pachnie tymiankiem.
No i kochani, obiadek gotowy. Wszystko się piekło dwadzieścia minut, ale ostatnie dwie minuty dałam na górną grzałkę. A do tego moja ulubiona sałata, którą już znacie, bo ja ją jem prawie codziennie. Poczekamy chwilkę i przełożymy sobie na talerz.
A dzisiaj mamy grzybki ze szpinakiem, białym serem i fileciki z okonia.
Z okonia.
U nas się nazywa yellow perch
No to jeziorowy okoń.
z jeziora Erie.
A popatrz, jak się pokurczył. Zobacz, jakie się zrobiło malutkie, prawda?
Malutkie, ale fajniutkie.
Pyszne, będą pyszne.
Ta rybka jest przepyszna.
Ale wiesz co, ja jeszcze póki ciepła, ja pokropię troszkę sokiem z cytryny.
Dokładnie.
Tak, delikatnie tak cytrynką. O, i za chwilkę będziemy jeść.
Mm. Uwielbiam tą rybkę, nie tylko jeść, ale uwielbiam ją łowić.
Mm. Ją łowić. Pojedziemy za niedługo, nie? Chyba.
Niedługo jedziemy, kochani, wam właśnie pokażemy. Tak, tylko troszeczkę, jak my łowimy właśnie te okonie. I za chwilkę zabieramy się do jedzenia.
No i kochani, próbujemy. A do tego nasz majonez chrzanowy. Ja sobie troszkę dam na rybkę, żeby spróbować.
Kochani, ja też chcę spróbować.
No to tak na pół.
Rybka moja najlepsza.
No nie wzięłam nożyka, ale damy sobie radę. Proszę.
Próbuj pierwsza. Próbuj, próbuj.
A to ja sobie wezmę ten kawałek, a tobie ten dam.
Okej, który lubisz.
Mhm.
No i mów.
Pachnie.
Mm. A ja ten kawałeczek.
Mhm.
Okoń
Pyszne.
z jeziora Erie.
Mm.
Próbujemy.
Pieczarkę też sobie zjemy na pół. Proszę, dla ciebie pół, dla mnie pół. Pychanie. Mm.
Rybka przepyszna.
Grzybek. Na zdrowie, kochanie.
Przepraszam, kochani, tak ten majonez zakręcił w nosie, chrzan do nosa poszedł.
Na zdrowie.
Dziękuję. Mm. A grzybek teraz próbujemy.
Próbujemy grzybka. Mm. To znaczy pieczarka ze szpinakiem i z twarogiem.
Mm. Mhm. Pycha. I do tego ta ulubiona, ulubiona moja sałatka.
Pasuje idealnie. No i żonki sałatka.
Mm.
Spróbuję.
Pycha.
To znaczy znam sałatkę, ale troszeczkę zjem.
Mhm. Nie przepadasz, ale jest naprawdę pyszna.
No w takiej sałatce jest troszkę, troszkę dobrych witamin.
Tak, pyszna.
Mm.
Mmm, jakie wszystko dobre.
Wszystko pyszne, udało się, kochani. Wam bardzo dziękujemy za oglądanie.
Mm-hmm.
Piszcie do nas. My będziemy na pewno odpisywać.
Smacznego, kochani, i do następnego.
Trzymajcie się.
O, daję sobie jeszcze majonezu. Ale on w nosie tak mi zakręcił.
Majonez chrzanowy.
Łaj.
Mm.
Dam sobie na drugą rybkę, bo troszkę za dużo dałam.
Okoń z jeziora Erie.
Ale pyszny ten okoń, pyszny, pyszny.